Witam was już w ósmym odcinku naszych wspólnych przygód w Happy Wheels. Ja jestem Dis, a to jest nasza wyprawa rowerowa. Ui. Także zaczynając od świetnej wygranej, przejdźmy do następnych bardzo ekscytujących plansz. Sword throwing, kill them all. Czyli coś, co lubię bardzo na rozgrzewkę. A
Oh, my leg!
nie ma takiej możliwości, bym dostał kiedyś normalne jakieś ciupagi, zamiast rzucać tymi mieczami, które mogą mnie zabić w każdej chwili. Dobra, nie, idziemy na normalne poziomy. Już mam dość tych poziomów z mieczami. One są kompletnie bez sensu. Nie wiem, po co ja w ogóle w nie zawsze wchodzę. Fizyka. By Jean John dwadzieścia siedem. No, coś na styl domino niby, nie? No już się bałem, że coś się stanie, więc wolałem odskoczyć na wszelki wypadek. Zwolnij. Okej, więc coś się zaraz stanie, tak? Ups, to nie był dobry pomysł. Bra, nawet taki łatwy level mogę spieprzyć czasami. Dobrze, więc zacznijmy od początku, tak jakby się nic nie stało. Zwolnij. Teraz możliwe jest, że mi się uda to zrobić. Znaczy niemożliwe to jest już pewne, wiecie? Że taki słaby w to nie będę, nie? Dobra, tu się nic nie stało. Wow! Widzę, że kolega właśnie wszedł do podstawówki. Teraz wolę się odsunąć trochę. Znaczy kolega. Autor. Wow, wow! Skończył podstawówkę, poszedł do gimnazjum i nauczył się kilku podstawowych praw fizyki. Albo przynajmniej obejrzał sobie coś fajnego na Discovery z Domino i jakoś to mu teraz weszło do głowy, żeby stworzyć taki poziom. Jet Wall Run! Nie, nie, tak, nie, tak, tak, tak. No wiecie co, dla mnie to nie ma problemu, ja mogę w takie levele grać, one są bardzo przyjemne. Dopóki się nie zaczną jakieś trudniejsze levele i je zacznę jakoś tego psuć. Nie, nie połam se karku, nie połam se karku. Aaaa! Czasami nawet profesjonalista na jakiejś prostej rzeczy się, powiedzmy sobie szczerze, pierdolnie. Wow! Wow! Ale wiecie, nie zaskarżcie mnie nigdzie za to, że moje dziecko tak torturuje z każdym odcinkiem. Sam widzicie, się poświęcam, bo już nie mam rąk. Wow! To był wyjątkowo łatwy level, chyba ci wszystkie levele zostaną przeze mnie wygrane. No poza tym Sword Throwem, ale to nie ma co wygrać. Uhuhu.
Read this. This is how we make Happy Wheels better. Ale mnie to gówno obchodzi. Nie, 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 nie. Tylko nie butelki. Butelki to jest mój najgorszy koszmar w Minecrafcie. To może być interesujące. Już po raz kolejny gram w jakiś rope swing. A! Swing. Teraz powinienem w tą stronę jakoś polecieć, tak sądzę. Ale to mnie na pewno zniszczy. No to nie, to jednak było tam dalej. To dobrze myślałem. Czyli trzeba po prostu to przeskoczyć i trafić tu. Stracić rękę, iść tu. No, to nie jest aż takie trudne. Ła! Zostaw go! Zostaw J B! Ale śmieszek X D, X D, X D, X D, X D, X D, X D. Epic Rainbow Fall. Very cool X D. No to to jest chyba ten sam koleś. Nie, to nie ten sam koleś, ale możemy sobie zrobić trochę tęczy na ten smutny poranek na Śląsku, który jest zachmurzony. Press Z. Ło, ile kolorów. No nie, to był jeden z trudniejszych leveli, które musiałem grać. To jest nawet trudniejsze niż moje wyzwania, które mi dajecie. Wasze wyzwania, które mi dajecie pod filmikiem z Moabem. Spróbuj szczęścia. Try to get the coin. Wow. Chyba mi się udało, wiecie, ale zostałem inwalidą do końca życia. To jest niczym wygrana w Wietnamie. Wygrali, tak będziesz kaleką Segway versus Pogo. Sprawdzimy. Wow! I tak, moim ulubionym będzie nadal wyprawa rowerowa z J B. No, sprawdzimy, co tu będzie takiego. Nie przeczytałem dobrze tytułu. Aha, okej, rozumiem. Czyli muszę po prostu uciekać. Pu, pu, pu. No what the heck? Jaka jest możliwość, że ja to przejdę akurat tą postacią? Absolutnie niska! Błagam was, nie można zmienić tej postaci. Kuźwa mać.
Przecież ja tylko dotknę ściany i już jestem rozdarty. Dzieci, zamknijcie teraz oczka, bo zaraz zostanę... O, jest! Udało się! Wow! Tysiąc sposobów, by umrzeć. Naprawdę, ja wszystkie sposoby już sprawdziłem. Save your brother! Wow! Olać brata. Coin jest ważniejszy. Dobra, niech wam będzie. Uratuję go. Bądźmy trochę uczciwi. Kapitan Sparkles. Whatever, man. Co to ma być? Spadam teraz po jakichś liściach, da? Ale dzisiaj będzie krótkie nagrywanie, bo ja z tym katarem normalnie nie wytrzymam. Czy to miał być typowy don't move? Chwila, moment, wysmarkam się, bo to już jest... Jestem już w pełni sił i mogę spokojnie nagrywać, także spójrzcie na to, co właśnie zobaczyłem podczas kichania. Oh, man. Nie, nie udało się już to zro- tego zrobić. Jakoś mogę tym jeździć? Nie! Nie! No, nie uciekaj ode mnie! Nie uciekaj ode mnie! Nie uciekaj, dobra. Nieważny ten level, nie widzieliście tego levela jak coś. Kurs motocyklistów, tak, nauka motocyklowej jazdy, może tak to ujmę. Łe... Jak on to napisał? Dobra, nieistotne. Brum, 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 bum, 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 bum. Tak, muszę wydawać jakieś głupie dźwięki, dlatego że nie dali tutaj dźwięku pięknego motocyklu. Zresztą to, nie wiem, czy mi da, no, motocykl, motocykl wygląda. Ja tutaj mam jakieś... Ten teges. O. Jak miło. Lubię ten dźwięk. Ty, ty, ty. Chyba go dam do intra każdego mojego filmu. Będziecie strzelić podczas intro. Ty, ty, ty. Już będziecie wiedzieli, o co chodzi. dziewięćdziesiąt dziewięć procent niemożliwe w H D. Mamy Triforce'a. Wow. Wow. Ej, jak się nie udało? On mi tylko rozwalił kolano i głowę. Dobra, jeszcze raz. I teraz... O, nie, to jest bardzo easy. Aha, na górze są miny. Jakim cudem wcześniej przez te miny przeszedłem? Bez żadnych problemów, a więc nic nie mówiłem na temat tych min.
Dobra, dajcie mi spokój z tymi poziomami, jest ranek, poniedziałek. Nie chcę, żeby ten poniedziałek wakacyjny był taki jak szkolny, żebym się wkurwiał. Test your neck. Nie wiem, czy wam pokazywałem taki poziom, ale... O, to jest identyczny poziom jak kiedyś grałem, ale wam go pokażę. Dzisiejsze gry komputerowe. Very easy. Easy. Ta szyja się świetnie powiększa z czasem. No, nie mam tyle koni mechanicznych, żeby to pociągnąć dobrze. Nie widzicie marki tego traktora Passat jeden dziewięć T D I. Oczywiście Passat B cztery, nie ma co. Chociaż nie, to jest trudniejszy niż kiedyś miałem. Już straciłem głowę, patrzcie, patrzcie co się dzieje. W jednym miejscu nie mam głowy. Jeżeli byłbym tobą, nie, nie szedłbym szybko. Posłucham rady tego autora. Autora tej planszy, planszy. Dlaczego ja już mam słowa planszy? O, o. Aż jakoś tak dziwnie poczułem w mojej szyi to. Mario Rope Swing. Także kolejny poziom jakiś z... Wow! Jakie zajebiste. I... Także kolejny poziom z... Mogę to w końcu powiedzieć? No way! Dobra, jeszcze raz to powiem. A więc kolejny poziom ze spinaczką na linię. Udajemy trochę Tarzana, ale w tym razem w stylu Mario. Nie zdobyłem tego coina, czyli już nie wygrałem. Przynajmniej dla mnie nie wygrałem. Wow! Ale co ci się stało? Dobra, jedne tam się nic nie stanie. Ba! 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 Cii! Nic nie widzieliście. Nic nie widzieliście. Don't Cross the Line to już chyba było. Tak mi się zdaje. My Idea, ninety-nine percent Impossible, Drop Jetfall, Trolling cztery. Jest! Na to czekałem. Czekaj, nie czekaj! Aha, to już chyba... To jednak było, tak mi się zdaje, więc... Tak, zginę na sto procent. Ym, tutaj była jazda zwyczajna, tutaj nie było stopu. Tutaj też się nic nie działo, ile pamiętam. A nie, to jednak nie było do końca to. Widzicie, to jest trollowanie prawdziwe. Ja wiem, że on troluje i jeszcze się do tego przyznaje, no ludzie. Tak, musicie zaznaczyć niestety tak, bo na pewno inaczej byłoby to strollowanie nas.
Także jeżeli jesteś trollem, to się nie przyznawaj do tego na początku, bo będzie od razu wiadomo, o co chodzi. Ech.
You are my new best friend.
Co ten za T V wyprawia, non stop mi spamuje na Steamie. Nie dość, że mnie budzi o dziesiątej rano, kiedy ja o czwartej poszedłem spać, to jeszcze mnie budzi. Ech. PewDiePie or Nova, Sword Show Secret dwa. Wiecie, dzisiaj planuję więcej trochę filmów grać, możliwe jest to, więc tak trochę krótszy dzisiaj będzie ten... Ła! Nie! Ła! The fuck? Time Machine. Co się stało się? To jednak nie jest taki zwyczajny Soul Show. Także dzisiaj planuję wrzucić więcej odcinków, więc dzisiejszy odcinek będzie trochę... Hmm, czekajcie, muszę jeszcze raz to zrobić. Tak, dzisiejszy odcinek będzie trochę krótszy, to będzie ostatni level dzisiaj. Mam nadzieję, że mnie to nie trafi. Ostatni odcinek dzisiaj... Z... O, ostatni odcinek dzisiaj! Krótszy odcinek Happy Wheels niż zwykle, dlatego że... Wiadomo, nie będę robił mnóstwa dwudziestominutowych, trzydziestominutowych akcji! A teraz lecimy, rogaczu mój! Help, mhm. No nie, nie chciałem mu pomagać, weź spierdalaj. Tak by the way, zaraz dostanę mandat za to, że nie mam kasku na pojeździe e, czterołapowym. Dinosaur Museum. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie kolejnego odcinka Happy Wheels, czyli już ósmego. Grał dla was Dis, moje standardowe pożegnanie. Zapraszam was do kolejnych odcinków, na przykład dzisiejszy Gunmaster, bądź pograwędki z Miśkofem w Call of Duty Modern Warfare trzy. Także chyba to by było na tyle, jeżeli chodzi o to, co mam gadać. Jeżeli was nie zanudziłem, to cieszę się niezmiernie. Także see ya!